Side C, side C.
Wait, that's my opponent! Fucking purple color! Holy shit!
Ej, co jest?
Co to było, kurwa?
Ej, co? Ej, ale co to było? Ja dostałem.
Laga sensora, no. ja też tak miałem.
Ej, ale O co chodzi?
Aj, przeskanuje mnie!
Nice try.
That is so unlucky, dude.
He's gonna fucking wallbang me. Ah.
Bez już ty. Czemu ona się patrzy i nie zabijam, kurwa, ale nie wiem.
Ja pierdolę.
What the fuck? What the fuck?
Nie wierzę, że to zadziała.
Stworzyłam barierę.
O, jeden HP mam. Heal me.
Is pushing.
No ty chyba se żartujesz teraz, kurwa.
Bomb buddy out. Healing you. Still in sight. Wykończyłam problem.
Kurde! Ale spanikowałem w ogóle z tą ścianką. Miałem.
I believe I can fly.
O kurwa, ten jest na No, że... Kurwa, czy on przegrał Odynem na nóż?
No.
No, XD to było dla jaj. Pamiętaj. Jak napisał XD, to znaczy, że to było dla jaj.
Czy on przegrał?
Trójka zabita. Mam gotowego ulta. Plantuj, kurwa, z dziwko.
Short, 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 short.
Go pick together. No pick together, No kurwa! Co jest ze śmieciem?
Pick.
Dobra.
Muszę spraya kupić. Się ostatnie rzeczy wypsiukałem, widzowie. Ej, robię. Ejsa, widzowie! Essa! 2000 za buty! Ejsa najebałem, widzowie.
Spike podłożony.
Tak, właśnie tak.
Kurwa, ja pierdolę, zabierzcie mi. Nie mogę, ja pierdolę.
Ej, kurwa, dobra.
Mamy ultę.
Ej, kurwa mi! No syn dziwki jebany! Synu kurwy! Lurker pierdolony z Faceita! Faja jebana! Gówno! Kurwa. Nie wiem. Ginę po... No zaraz się zżegam.
Omen, omen, bro.
Omen, omen, kurwa, shut the fuck up! Kurwa, Turku ty brudny jebany! Śmieciu, kurwa! Shut the fuck up!
Come here, come here, buy flash.
Kurwo ty, spocona przy tym kepsie! Flecie ty!
Go, go, go.
Ya orospu çocuğu ya, bağırma.
It's impossible to hit a guy fucking jumping. It's impossible.